Redakcję arhn.eu wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arhn.eu.
Każdego roku do sprzedaży trafiają setki, jeśli nie tysiące gier i siłą rzeczy nie jesteśmy w stanie pokazać wam ich wszystkich. A nawet gdybyśmy mogli, to bądźmy szczerzy, żadne z nas nie chciałoby oglądać setek recenzji każdej możliwej gry w historii. No ale oznacza to też, że zawsze ominiemy jakieś interesujące premiery, czy jest to uroczy sim o dojrzewaniu, jakim jest Growing Up studia Vile Monarch, oparty o prozę Marcina Przybyłka Gamedec, stanowiący interesujące połączenie przygodówki z grą RPG, czy Rustler, nowoczesna odpowiedź na klasyczne Grand Theft Auto 2, ale umieszczone w średniowiecznych realiach. W dzisiejszym materiale chciałbym napomknąć o kilku ważnych, choć niekoniecznie dużych premierach, które z powodów różniastych zwyczajnie nam umknęły. Przedstawiam więc 7 gier, na które zabrakło nam czasu w 2021. Halo Infinite. Halo jest w Polsce stosunkowo mało popularne, ale to tylko dodatkowy powód, żeby o tej serii mówić. Lepsze to niż trucie w kółko o tym, co wszyscy już dobrze wiedzą. Tym bardziej, że Infinite diametralnie zmieniło podejście do przygód Master Chiefa, porzucając typowe dla gatunku korytarzowe kampanie fabularne na rzecz otwartego świata. Choć ciasne segmenty zamknięte wciąż tu występują, to zdecydowanie pierwsze skrzypce przejmuje olbrzymia mapa, na której rozpaćkane jak muchy na wizjerze Master Chiefa stoją gotowe do odbicia posterunki. Gameplay nowego Halo idealnie sprawdza się w takim właśnie układzie, a dodatek haka, którym holować możemy się po planszach, dodatkowo uprzyjemnia poruszanie się nie tylko w poziomie, ale i w pionie, co również oczywiście bardzo fajnie przenosi się na tryb sieciowy gry. Microsoft poszedł zresztą w ambitnym kierunku, udostępniając tryb online gry gratis dla absolutnie wszystkich, zarówno na konsoli, jak i na pececie, a za paywallem ukryto tylko singlową kampanię. A to i tak tylko częściowo, bo oczywiście dostępna jest ona też od premiery za friko w Game Passie firmy. A że jest to też pierwsze od bardzo dawna Halo, w które pecetowcy zagrali tego samego dnia co konsolowcy, to chyba idealna okazja, żeby przekonać się, o co chodzi z tym Master Chefem i dlaczego, w szczególności Amerykanie, tak bardzo tę postać kochają. Loop Hero. Gdybym miał wybrać swoją indykową grę roku, to byłoby nią bez dwóch zdań Loop Hero. To tytuł, który totalnie miałem zrecenzować, nagrałem nawet gameplaye, ale pewne komplikacje spowodowały, że wyszło jak zwykle. I żałuję, bo jest to jedna z najbardziej innowacyjnych, pomysłowych i cudownych stylistycznie gier, w jakie grałem. Nawiązując mocno do epoki 8 bitów nie tylko pixelartem, ale też paletą barw i oprawą dźwiękową.
Wcielamy się w wojownika, który budzi się w próżni. Coś powoduje, że cały wszechświat obraca się w nicość. Nie tylko przestaje istnieć, ale resztki ocalałych zapominają, że cokolwiek kiedykolwiek istniało i sami ryzykują, że w każdej chwili mogą po prostu przestać być. Gracz jest natomiast anomalią. Im dłużej przebywa w tej zanikającej krainie, tym więcej wraca mu pamięci, a co za tym idzie, rzeczy znów nabierają kształtu. Zadaniem gracza jest więc podróżować wzdłuż ostatniej istniejącej pętli szlaku i dokładać kolejne kafelki świata, odbudowując go. Gra przyjmuje formę automatycznego RPGa. Stawiane budynki i krajobrazy ożywają, generując potworki, z którymi automatycznie walczy komputerowa postać. Gracz może jedynie dozbrajać ją znalezionymi lepszymi elementami ekwipunku i przypisując zdolności zdobywane doświadczeniem. Odpowiednie układanie segmentów tworzy też odpowiednie buffy i generuje zasoby. Celem jest wypełnienie ekranu taką liczbą obiektów, by zwrócić na siebie uwagę bossa, a jego pokonanie odblokowuje kolejne poziomy. Loop Hero jest roguelike'iem. Umieranie jest tu kluczową częścią rozgrywki, a każde nowe podejście toczy się na generowanej losowo pustej pętli. Trudno to opisać w paru zdaniach. Moim zdaniem koniecznie trzeba zagrać. Gra dostępna jest na PC i Switchu i niedawno rozdawano ją za darmo w Epic Store. Kroniki Myrtany. Niejednokrotnie przyznawałem, że fanem Gothica nie jestem, ale nawet ja docenić potrafię Kroniki Myrtany Archolos, dostępnego na Steamie i GOG darmowego moda do Gothica 2.
Cieszę się, szczury lądowe, że nie zmarnowaliście zbyt wiele mojego cennego czasu i w miarę sprawnie wyleźliście na pokład. Jako człowiek na wskroś uczciwy, razem z moją załogą wywiązaliśmy się z naszej części umowy i dotarliśmy do wyznaczonego miejsca.
Choć określenie mod to niemal potwarz dla gry, której przejście zajmuje od 50 do 100 godzin, która ma cały pakiet steamowych achievementów, profesjonalny polski voice acting i rozgrywkę godną, a nawet bijącą na głowę swoją podstawową wersję. Co więcej, aby cieszyć się kronikami, nie trzeba mieć dużej znajomości tej klasycznej serii. Rzecz dzieje się na nowej mapie, a gracz wciela się w Marvina, młodzieńca, który uciekając od wojny zaczyna nowe życie w nieznanym sobie kraju. Idealny punkt, by zacząć przygodę z serią, choć wypada nadmienić, że mimo iż sam dodatek jest darmowy, to do zabawy wymagana jest pełna wersja Gothica 2.
Cholera. Tak sobie myślę, że nie powinniśmy byli zostawiać ich tam bez tego.
Należy mieć jedynie na uwadze fakt, że choć Kroniki Myrtany mają na ten moment przytłaczająco pozytywne oceny na Steamie, jest to mod do 20-letniej gry.
Wiem, jak to wygląda. Jestem tchórzem.
Jest więc ona równie uroczo prosta graficznie, toporna mechanicznie i problematyczna technicznie, co dawniej. Dla fanów Gothica są to oczywiście same dobre wieści, bo poczują się jak u siebie w domu, ale współczesne pokolenie może mieć z tym dziedzictwem pewne problemy.
Pieprzonej monety. Pilnował i oka w głowie, bojąc się, że je stracę i mój interes upadnie.
Dorfromantik. Jeśli graliście kiedyś w grę planszową o nazwie Carcassonne, to koncept Dorfromantik będzie wam całkiem bliski. To rozluźniająca, bezstresowa, jednoosobowa gra planszowa. Celem użytkownika jest dokładać kolejne kafelki do nieskończenie wielkiej planszy i łączyć je ze sobą w biomy. Chmurki wiszące nad obszarami to nasze aktualne cele. Stworzenie lasu składającego się z setek drzew, wiosek z konkretną liczbą domków, sieci kolejowych o zadanej długości i tak dalej. Budowanie zgodnie z wytycznymi jest bardzo ważne, bo to właśnie na tej podstawie gra przyznaje nam kafelki dodatkowe, byśmy mogli dalej budować. Jeśli nam się one skończą, przegramy. Wraz z postępem gracz odblokuje również nowe, bardziej zaawansowane płytki, które będą mogły pojawiać się w jego kolejnych grach. Dorfromantik dostępny jest w formie wczesnego dostępu, ale w trochę innym formacie niż to zwykle bywa. Wszystkie funkcje są w nim już zaimplementowane, a autorzy używają etykiety Early Access, żeby powiadomić graczy, że gra jest aktywnie wspierana i rozwijana o nowe tryby zabawy. Psychonauts 2. Psychonauci to jedna z najlepszych, a jednocześnie najbardziej niedocenionych przygodówek wszechczasów. Dzieło kultowego Tima Schafera i ekipy z Double Fine było tak dobre, że Psychonauts 2 miało na barkach niezłe brzemię do udźwignięcia, by dorównać renomie oryginału. Z radością donoszę, że się udało i z bólem żałuję, że nie dałem rady zagrać na premierę. To specyficzna gra o typowym dla Schafera tonie, wyjątkowym gameplayu i fantazyjnej stylizacji graficznej, łącząca przygodówkę z platformówką. Jako agent psionicznej agencji wdzieramy się w umysły przestępców i eksplorujemy ich surrealistyczne i pokręcone jak makaron świderki krainy wyobraźni. Fabuła tak naprawdę nie jest do końca o tym, ale po co psuć zabawę? Jeśli to, jak mówią Amerykanie, wasz dżemik, to będziecie w niebo wzięci. A będziecie musieli mówić jak Amerykanie, żeby w nią zagrać, bo niestety nie jest ona dostępna po polsku i to gigantyczna wada, bo to mimo wszystko gra z mocnym naciskiem na fabułę, humor i sprytne gry słowne, więc bez dobrej znajomości języka Szekspira nie ma za bardzo co do niej podchodzić. Psychonauts 2 jest celebracją kreatywności i autorskiej wizji, mówił o niej Quaz w swojej wideorecenzji i myślę, że jest to idealne określenie dla gry, która na każdym kroku próbuje robić wszystko po swojemu. I jeśli podoba wam się wyzwanie spróbowania czegoś innego, to zapraszam nie tylko do zagrania, to kolejny tytuł dostępny za darmo w Game Passie, ale również do obejrzenia jej recenzji na kanale Quaz9. W swoim 14-minutowym materiale zdecydowanie wyjaśnia on ją lepiej niż ja, wciskając ją nieuczciwie w dwa akapity tekstu.
Get out everything that doesn't belong.
It Takes Two. Niespodziewany, choć zasłużony zwycięzca nagrody Gry Roku w tegorocznych The Game Awards. It Takes Two jest grą o tyle specyficzną, że podobnie jak A Way Out tego samego producenta, musi być ogrywana w dwie osoby i nie ma trybu singlowego. To opowieść o rozpadającym się małżeństwie i parze, która zaciągnięta do magicznego świata przez zboczoną książkę, próbuje poznać znaczenie pracy zespołowej i miłości łączącej ich nie ze sobą, a z ich córką. Brzmi trochę depresyjnie i w sumie jest, ale całość ma urocze przesłanie i potraktowana jest dość humorystycznie. Nie próbuje być zbyt przybijająca. Rozgrywka to natomiast dobrze zaprojektowana platformówka 3D, w której kluczem jest wzajemne wspieranie się. Większość łamigłówek i przeszkód pokonana może być wyłącznie dzięki dobrej synchronizacji obu graczy i mocą produktu jest to, że wykorzystywane jest to na wiele bardzo pomysłowych sposobów, często rozdzielając postacie, by wykonywały równocześnie dwa odrębne zadania, dające wspólny rezultat. Fajnie widzieć grę kooperacyjną, gdzie nie sprowadza się to do drzwi, które otworzą się tylko, gdy stoją przy nich dwie postacie. Podobnie jak w poprzedniej produkcji Hazelight, tylko jeden gracz musi posiadać grę, by mogły cieszyć się nią dwie osoby. Gracze lokalni oczywiście po prostu grają na dwóch padach, ale można też grać po sieci. Wtedy to gracz drugi ściąga darmowego klienta pozwalającego połączyć się jako gość z graczem głównym, który ją kupił. Jeśli macie z kim nadwyrężać swoje stosunki jak bohaterowie It Takes Two, to jest to gwarantowana zabawa na przynajmniej kilka wieczorów.
They call me the Exterminator!
They really don't.
Shovel Knight Pocket Dungeon. Czy pamiętacie Szpadlo Rycerza? Taką fajną platformówkę z 2014 roku? To wciąż jedna z moich ulubionych gier 2D i zawsze kibicuję nowym projektom studia Yacht Club Games. Najnowszym jest Shovel Knightowy spin-off dostępny na PC-ty, Switcha i PlayStation. W Shovel Knight Pocket Dungeon wcielamy się w jednego z kilkunastu rycerzy. Każdy ma swoje unikatowe zdolności i próbujemy wydostać się z tytułowego kieszonkowego lochu. Ten jest szeregiem jednoekranowych pułapek zręcznościowo-logicznych. Z góry ekranu spadają różnorakie klocki i przeciwnicy, a my musimy układać je w łańcuchy, by rozpadały się szybciej niż są w stanie pojawić się na planszy. Utrudnienie? Trafieni wrogowie ripostują, więc trzeba to robić w jak najmniejszej liczbie ruchów, plus zbierać miksturki zdrowia, żeby to oni, a nie my, gryźli glebę. Gra jest zaskakująco trudna, ale dzięki temu trzyma w napięciu, a dziesiątki znajdziek, modyfikatorów, szeroka gama wrogów, sekretów i dodatków czyni ją tytułem bardzo różnorodnym. Pozycja obowiązkowa dla fanów gier logicznych, którzy, mam wrażenie, ostatnimi czasy byli trochę zaniedbani.
A to tylko kilka setek gier, które trafiły do sprzedaży w 2021. Jestem pewien, że są wśród nich wasze ulubione, które nigdy nie pojawiły się ani na kanale arhn.eu, ani na arhn.eu. Dlatego zachęcam was z całego serca do zostawienia komentarza z waszymi typami najlepszych gier ubiegłego roku i może zachęcicie kogoś w ten sposób do spróbowania czegoś nowego. A ja na razie żegnam się z wami, do zobaczenia, pa pa!
Coś nowego?
Przez to szalejące morze nic nie słyszę. Udało ci się poznać kogoś ciekawego?
Powiedzmy.
Cóż, jak to mówią, w kupie raźniej. Szkoda tylko, że poznałeś ich w takich warunkach. Wyspa musi być już w zasięgu wzroku, ale... Cicho. Słyszysz? Chyba ktoś idzie.